Ukraść największą moc we wszechświecie. Przynieście Energemy, jednak kosmita Keeper powierzył je dinozaurom. Musicie strzec Energemów. Sledge natomiast został wystrzelony w kosmos. Teraz Energemy zostały znalezione, a Sledge powrócił, by walczyć z nową grupą bohaterów. To Power Rangers Dino Charge. Każdy łowca nagród potrzebuje takiej kobiety jak ty, Poisandro. Pięknej, mądrej, w kształcie serca. Panie Sledge, mam plan zdobycia urządzeń śledzących Rangerów.
Don't try to steal my thunder.
Nie próbuj mnie przyćmić.
I'm the one who found out about their machine while you were taking a cat nap.
To ja dowiedziałam się o ich maszynie, kiedy ty spałeś. I mruczałeś. Pytał cię ktoś? Szczęście amatora. Może tak, może nie.
Give me a chance, and I'll prove luck had nothing to do with it.
Daj mi szansę, a udowodnię, że to nie było szczęście.
This one calls for brains, not brawn.
Tu potrzeba sprytu, a nie mięśni. Czas dać mojej pani jej okazję.
Oh, Sledgems! My first mission!
O Sledge, moja pierwsza misja.
I must start immediately!
Muszę natychmiast zacząć.
Wrench, come with me.
Wrench, za mną.
A girl can't go on a mission without her evil accessories, and why can't they be cute, too?
Dziewczyna nie może iść na misję bez swoich potwornych akcesoriów. I muszą być też urocze.
I'll take you.
Wezmę ciebie. Mnie?
Wrench, let him out!
Wrench, wypuść go. Tak jest. Sledge się w końcu zorientuje, że jesteś do niczego.
Jealous kitty. With this monster's skills, the Rangers won't know who's friend or who's foe.
Zazdrosny kotek. Dzięki temu potworowi Rangerzy nie będą wiedzieć, komu ufać. Występują. Power Rangers Dino Charge.
I'll set the E-Tracer here.
Więcej Rangerów, więcej kłopotów.
This Dino Charger has been created to detect energy from the gold Energem or the Pterazord.
Tu ustawię E-Tracer. Ten zasilacz Dino wykryje energię złotego Energemu albo Pterazorda.
Hopefully,
The E-Tracer will locate one of them.
Oby E-Tracer zlokalizował jedno z nich.
I miss you so much, Dad.
Tak bardzo tęsknię, tato.
I even still wear your bracelet, keeping it safe until I finally find you.
Wciąż noszę twoją bransoletkę. Pilnuję jej, aż w końcu cię znajdę.
Today is June 10th.
Dziś jest 10 lipca.
Being a ranger is not easy, but we've got a great team, even though Chase gets distracted by girls sometimes.
Bycie rangerem nie jest łatwe. Ale mamy świetny zespół, chociaż Chase ma czasem problem z koncentracją.
Monica loves me.
Monika mnie kocha?
Monica loves me not.
Monika mnie nie kocha.
Oh well, Monica's lost.
Jej strata.
Tina loves me.
Tina mnie kocha.
Tina loves me not.
Tina mnie nie kocha.
He definitely has our backs.
Możemy na niego liczyć.
Riley is always analyzing things and training.
Riley wszystko analizuje i wciąż trenuje.
He makes me try harder too.
Motywuje mnie do wysiłku.
Okay, I calibrated it to search the grids from left to right.
Skalibrowałem go tak, by przeszukiwał od lewa do prawa.
Shelby's really smart.
Shelby jest bardzo mądra i podoba mi się.
And hey, I think she's cute.
No, not left to right. I already calibrated it to search right to left.
Nie, nie, nie od lewa do prawa. Skalibrowałem tak, by szukał od prawa do lewa.
Kinda stubborn.
Jest też trochę uparta.
And Koda, well, you wouldn't believe how strong his animal instincts are.
A instynkty zwierzęce Kody są niezwykle silne.
I can't stop thinking Fury had something to do with your disappearance.
Nie mogę przestać myśleć, że Fury odpowiada za twoje zniknięcie.
Nothing's gonna keep me from finding you, Dad.
Nic mnie nie powstrzyma przed znalezieniem cię, tato.
Especially not Fury.
Na pewno nie Fury.
Koda, I asked you to stop doing that.
Koda, miałeś przestać.
Tyler, you smell.
Tyler, brzydki zapach.
I do?
Tak?
No, the air.
Nie, w powietrzu.
Smell.
Czujesz?
Alien biosigns in your area.
Ślady obcych w okolicy.
Hey, shut down the E-Tracer.
Wyłącz E-Tracer.
We need to get it out of here now.
Musimy stąd iść.
Careful, that's irreplaceable.
Ostrożnie.
Start the Jeep, we're right behind you.
Włącz jeepa. Będziemy za tobą.
Keep watch while you load up.
Będziemy na czatach.
Huh? Oh, are we morphing?
Transformujemy się?
Okay, I'll get us out of here.
Dobra, zabieramy się stąd.
The E-Tracer is safe now. You can demorph.
E-Tracer jest bezpieczny. Możecie się transformować.
What?
Co?
Not now.
Nie teraz.
Sorry, guys, I just tuned her up.
Dopiero go włączyłem.
Now, how did that happen?
Jak to się stało?
Is that supposed to be funny?
To ma być śmieszne.
Shelby?
You just took off and left us.
Shelby, odjechałeś i nas zostawiłeś.
What?
Przecież patrzę teraz na
I'm looking right at you.
ciebie.
Vivix?
Vivix?
How do you like my friend's cloning abilities?
Podoba ci się klonowanie mojego przyjaciela?
Poisandra!
Poisandra, stoisz nam na drodze, Czerwony Rangerze.
Fake Rangers, huh? Nice trick.
Fałszywi Rangerzy? Niezła sztuczka, ale teraz walczycie z prawdziwym.
But now you're facing a real one.
Mocny jesteś, ale nie dość mocny.
It wasn't very difficult to remove that annoyance.
Nie trudno było się go pozbyć.
Great performance, boys!
Świetna robota.
Now, let's take our new machine and search for some energems!
Teraz zabierzmy naszą nową maszynę i poszukajmy energemów. Dobra. Muzeum Dinozaurów Amber Beach.
You find Tyler?
Ty znaleźć Tyler?
No, he still isn't responding.
Nie, wciąż nie odpowiada.
I'm gonna scan the city for alien DNA.
Poszukam w mieście obcego DNA.
When I talked to him, Tyler thought he was with us.
Gdy z nim rozmawiałam, Tyler myślał, że jest z nami.
Whoever he was with, they were fooling him.
Ktoś go oszukał.
Alien bioscience detected in the city complex.
Obce ślady wykryte w mieście.
Then that's where we go, yes?
Więc tam idziemy, tak?
Maybe we should split up.
Może rozdzielmy się.
I could go back to the woods and retrace our steps and see if I can find Tyler.
Mogę wrócić do lasu i poszukać Tylera.
Yeah, I'll go with you.
Pójdę z tobą.
No.
Nie, Kendall i ja będziemy szukać Tylera.
Kendall and I will continue to search for Tyler. You must work together to find the E-Tracer before Sledge can locate the gold Energem.
Wy razem musicie znaleźć E-Tracer, zanim Sledge znajdzie złoty Energem.
You're right. We need to work as a team.
Racja, musimy działać jako zespół.
Let's get moving.
Chodźmy.
Dinocycle, rev up!
Dinocykl jazda. Zasilacz dinocyklu aktywacja.
Energize!
Aktywacja.
This is where Kendall said she last detected an alien signal.
Tutaj Kendall wykryła ostatni sygnał obcych.
It's a big area. We need to keep looking.
To duży obszar, musimy szukać dalej.
Yeah.
Tak, ostrożnie, chodźmy.
Let's go.
Fools! We'll wait for the Red Ranger, then spring our
Głupcy, poczekamy na Czerwonego Rangera, a potem uruchomimy zasadzkę. Zaraz, Poisandra ma urządzenie śledzące i każe atakować teraz.
My Clone Rangers!
Dzięki nim Rangerzy będą walczyć ze sobą.
I hate those Ranger colors.
Brzydkie te ich kolory.
Now, destroy
Zniszczcie Power Rangers.
Disgusting.
Obrzydliwe.
So, Poisandra's stolen their tracking device.
Więc Poisandra ukradła ich urządzenie śledzące.
I've got to have my own prize to show Sledge.
Ja też muszę coś pokazać Sledge'owi.
Wait, the Red Ranger.
Zaraz. Czerwony Ranger.
Yes, he's just the trophy I need.
Tak, on się nada.
<laughs>
I've got nothing.
Nie mam nic.
Koda, did you see anything from that tree?
Koda, zobaczyłeś coś z tego drzewa?
Just very angry squirrel.
Tylko wkurzoną wiewiórkę.
Hey, isn't that us?
Hej, czy to nie my?
Whoa, I look pretty sweet.
Nieźle wyglądam.
Of course. Clone Rangers.
Oczywiście.
Right. That must be how they fooled Tyler.
Sklonowani rangerzy, no tak. To tak oszukali Tylera.
You guys should take some acting classes, because you're not fooling me.
Potrzebujecie lekcji aktorstwa, bo mnie nie oszukacie.
Oh, sorry, Shelby.
Przepraszam, Shelby.
You may look like us, but you're not as smart.
Może i wyglądacie jak my, ale nie jesteście tak sprytni. O tak.
Chase? How did you know who was who?
Chase, skąd wiedziałeś, kto jest kim?
I slipped these into your belts.
Włożyłem je wam za paski.
You're so clever.
Nice one.
Sprytny jesteś. Nieźle.
Now we show what real Rangers can do.
Teraz pokażmy, na co stać prawdziwych rangerów.
Right, let's finish these imposters.
Wykończmy tych naśladowców.
Dino Steel?
Dino Stal zbroja.
You can fake the look.
Możesz naśladować wygląd, ale nie możesz naśladować umiejętności
Can't fake the skills. Real Rangers.
prawdziwych rangerów.
Let's see now.
Oh, oh!
Zobaczmy.
You're not smart enough to be touching this machine.
Mój. Jesteś za głupi, by operować tą maszyną.
You don't know how smart I am!
Nawet nie wiesz, jak jestem mądry.
Of course I do. I built your head from a seat cushion.
Jasne, że wiem. Zbudowałem twój łeb z poduszki.
Hurry up, Tin Man, before those party-crashing Rangers spoil my plan.
Szybciej, blaszaku, zanim rangerzy zniszczą mój plan.
Have a heart! This thing didn't come with an instruction manual.
Miej serce. To nie ma instrukcji obsługi.
Tyler?
Tyler, co ci się stało?
What happened to you? Are you okay?
Nic ci nie jest?
Long story, but I'm fine.
Długa historia, ale w porządku.
Listen, Poisandra stole the E-Tracer.
Poisandra ukradła
They fooled me.
Those Clone Rangers, we know.
E-Tracer, oszukali mnie. Tak, wiemy o klonach rangerów.
The others are fighting them now.
Reszta walczy teraz z nimi.
I'm sending you the coordinates.
Wysyłam ci współrzędne.
Got him. Tell them I'm almost there.
Mamie, powiedz, że zaraz będę.
Who is that?
To to?
Look what the cat caught!
Kogo ja złapałem?
You haven't caught me yet.
Jeszcze mnie nie złapałeś.
Too slow!
Za wolno. Nie ruszaj się.
Oh, you're mine!
All my clones are gone!
Jesteś mój.
Nothing left but the originals.
Po moich klonach zostały tylko oryginały.
Them!
Zniszczę ich.
Stego Shield!
Tarcza z tego.
May not be strong enough.
Nie jesteś dość silny.
You're no match for me, Red Ranger!
Nie dorównasz mi, czerwony rangerze.
Don't be so sure!
Nie bądź taki pewny.
What's that?
Co to?
Well, well, well. This brings back memories.
Coś mi to przypomina.
Huh. Then you did know my dad.
Więc znałeś mojego tatę.
I should have known you were his son.
No tak, jesteś jego synem.
With those pathetic fighting skills, you're as weak as he was.
Ten sam żałosny styl walki. Jesteś tak słaby jak on.
Did you say my father is weak?
Nazwałeś mojego tatę słabym?
What do you know about him?
Co o nim wiesz?
I'll never tell you.
Nigdy ci nie powiem.
I think I can break through!
Chyba mogę się przebić.
Triceratops!
Podwójna komplikacja. Wiertło Tricera, Pazur Raptor.
Try a Parachopper blast.
To wszystko? Para Chopper Blast.
I need more Clone Rangers!
Potrzeba więcej klonów Rangerów. Co powiesz na to?
Not so fast.
Nie tak szybko.
We have to destroy him now, or he'll keep making clones!
Musimy go zniszczyć, albo dalej będzie robił klony.
We need the Dino Spike. But it takes all five of us.
Potrzebujemy włóczni Dino, ale potrzeba nas wszystkich pięciu. Nie ma na to czasu.
What did you do to him?
Co mu zrobiłeś?
Tell me!
Mów.
Your father.
Twój ojciec był...
Tyler, we can't beat this monster without you.
Tyler, nie pokonamy tego potwora bez ciebie.
We've got to use a Dino Spike.
Musimy użyć włóczni Dino teraz. Głupiec.
Now to finish you!
Teraz z tobą skończę.
Now to finish you!
Teraz z tobą skończę.
What is happening to me?
Co się dzieje?
What is that?
Co to?
No! I'm
Nie, kontroluję się.
Tyler, we need you.
Tyler, potrzebujemy cię.
We can't take much more of this!
Dłużej nie damy rady.
Coming, guys!
Już idę.
Energize! Dino Steel! Armor on!
Aktywacja. Dinostal zbroja.
Take this!
A masz.
So weak without your leader.
Jesteście słabi bez lidera.
Let's end this!
Skończmy to.
Hold on, guys!
Czekajcie.
Back off, Red!
Odejdź, czerwony, wiesz co robić.
You know what to do!
Tyler!
All right.
Tyler, super.
Dino Charger, ready!
Zasilacz Dino gotowy.
Weapons combined!
Bronie, łączcie się.
Dino Spike Charger!
Zasilacz włóczni Dino, aktywacja.
Launch!
Czerwony Rangerze do ataku.
Dino Spike, final strike!
Włócznia Dino, ostatnie uderzenie.
Copy that!
A masz.
Now that's teamwork!
To się nazywa praca zespołowa.
Tyler!
<laughs>
Great timing.
Tyler, w samą porę.
We worry. No one splits us up.
Nie martwić się, nikt nas nie rozdzieli.
We've got to stop Poisandra from tracking down the gold Energem or its Terrorzord.
Musimy powstrzymać Poisandrę od znalezienia złotego Energemu albo Pterazorda.
Well done, Wrench.
Stop her!
Oto ona, dobra robota, Wrench, zatrzymajcie ją. Poisandra ma kłopoty. Wystrzelić Magna Beam. Ogień.
I can clone giants now!
Mogę teraz klonować olbrzymów.
Vivix, rise!
Vivix, powstańcie.
Look out!
Uwaga!
You Rangers want me?
Chcecie mnie, Rangerzy?
You'll have to go through a giant
Najpierw pokonajcie wielkiego Fury'ego.
A clone of me?
Mój klon?
Infuriating!
Niemożliwe.
I'm one of a kind!
Jestem jedyny w swoim rodzaju.
Huh? Look out! Nice entrance, Rexy! Dino Charger, ready!
Niezłe wejście, Rexy. Zasilacz Dino gotowy.
T-Rex Zord!
T-Rex Zord. Tyranozaur Rex.
Zords combine!
Zordy, łączcie się.
Dino Charge Megazord!
Dino Charge Megazord gotowy. A masz!
<laughs> They're attacking from both sides!
Atakują z obu stron.
Go ahead, Kendall.
Dalej, Kendall.
Activate Dino Charger number 17. It will release the toxic gases of the dinos.
Aktywuj zasilacz Dino numer 17.
Did she just say what I think she said?
Dinozaury wydzielą toksyczne gazy. Czy ja dobrze słyszę?
Toxic gases?
Toksyczne gazy?
You mean fart gas?
W sensie gazy jelitowe?
You could call it that.
Można tak powiedzieć.
Man, you think of everything.
Ty myślisz o wszystkim.
Hey, let's try it.
Spróbujmy.
Dino Gas Charger, ready!
Zasilacz gazów Dino gotowy. Oviraptor.
My eyes! It's
Moje oczy. Pieką mnie oczy.
That's one nasty move.
Ostre posunięcie.
very bad.
<laughs> All right, let's finish it.
Bardzo śmierdzieć. Dobra, skończmy to.
Please finish faster.
Szybciej, błagam.
We need the hammer of the Ankylozord to crush these fakes.
Potrzebujemy młota Ankylozorda, by pokonać te fałszywki.
Dino Charger, ready! Summon Ankylozord!
Zasilacz Dino gotowy. Wezwij Ankylozorda.
Ankylo Charger!
Zasilacz Ankylo, aktywacja.
Ankylozord, combine!
Ankylozord, połącz się. Dino Charge Megazord, formacja Tri-Ankylo gotowe. Ankylozord, uderzenie młota.
Tricera Drill!
Wiertło Tricera. Ankylozord. Ostatnie uderzenie młotem. Trzeba było się skopiować.
Monster extinct!
Po potworze.
Hurry, Wrench, hurry!
Szybciej, Wrench.
It's working! It's honing in on the gold Energem's Terrazord!
To działa. Pobiera moc Pterazorda złotego Energemu. Hurra, chodźmy po niego.
Get it!
Oto on, specjalnie dla mnie.
Fury, you rotten apple!
Fury, ty przegniły potworze. Gratuluję znalezienia urządzenia. Szkoda, że nie możesz go utrzymać w swoich bawełnianych rączkach. Ty wredny złodzieju. Sledge cię za to zniszczy.
Wrong!
Nieprawda. Dzięki tym współrzędnym znajdę Pterazorda. Sledge mnie będzie wielbić. Nie.
Fury is leaving with E-Tracer.
Fury zabiera E-Tracer.
We can't let him take it.
Nie możemy na to pozwolić.
Chase, you're the only one capable of hitting it from this distance.
Chase, tylko ty możesz trafić z tej odległości.
Got it.
Dobra.
But my E-Tracer!
Ale mój E-Tracer.
Sorry, Shelby. If Sledge gets it, he could find all the lost Energems.
Przykro mi, Shelby. Jeśli Sledge go zdobędzie, znajdzie wszystkie zaginione Energemy. Nie.
Nice job, Hotshot!
Dobra robota, mistrzu.
Wait!
Zaraz.
Yes!
Tak.
What is he doing?
Co on robi? Nie zniszczyliście wszystkiego. Tym mogę kontrolować Pterazorda.
No! Oh, man.
Nie. O kurcze.
The E-Tracer may have given Fury the location of the Terrazord.
Muzeum Dinozaurów. E-Tracer może dać Fury'emu lokalizację Pterazorda.
And he also got the Terra Charger.
Ma też Ptera zasilacz.
Even if he finds a Zord, that charger shouldn't have enough power left to activate its battle mode.
Nawet jak znajdzie Zorda, zasilacz ma za mało mocy, by aktywować tryb walki.
And they don't have the technology to charge it.
I nie mają technologii do zasilania.
I should have known those Clone Rangers were fakes.
Powinienem był wiedzieć, że tamci rangerzy to fałszywki.
There's nobody like you guys.
Nie ma nikogo takiego jak wy.
The E-Tracer was destroyed, but you worked as a team.
E-Tracer został zniszczony, ale działaliście jako zespół.
If you had not, then it would now be in Sledge's hands.
Gdyby tak nie było, dostałby się w ręce Sledge'a.
Keeper's right.
Keeper ma rację.
We're united.
Jesteśmy zespołem.
Sledge, Fury, Poisandra, they are divided.
Sledge, Fury i Poisandra są podzieleni. Dzięki pracy zespołowej wygramy.
That's why we'll win. Because of our teamwork. I mean, maybe not today, but soon.
Może nie dziś, ale wkrótce.
I have something of yours.
Mam coś twojego.
You found my dad's bracelet.
Znalazłaś bransoletkę taty.
Thanks.
Dzięki.
No problem.
Nie ma sprawy.
When I was fighting Fury today,
Gdy walczyłem dziś z Furym, nagle się zatrzymał, jakby stracił kontrolę.
he suddenly froze up as if he lost control. I swear, it looked like something was inside him trying to break free.
Wyglądał, jakby coś próbowało się z niego uwolnić. Nie. Kontroluje się.
Maybe it's his fun side trying to get out, eh?
Może jego lepsza strona próbuje wyjść.
Whatever it is, we take it on together.
Co by to nie było, działamy razem.
<laughs> That's right, Koda.
Tak jest, Koda.
Together.
Razem. Realizacja Ozon. Czyszczenie i edycja Solaris Plandeka. Czytał Mirosław Burtnik.